Wszystkim, dzisiaj makijaż z serii tych bardziej kreatywnych. Jestem skorpionem, jestem urodzona w listopadzie, więc chciałam oddać mój znak zodiaku poprzez mój makijaż i tak wygląda właśnie moja wizja skorpiona, dość mroczno, czarno-czerwono, e, tutaj jest ten charakterystyczny ogon z, z żądłem na końcu. Ja lubię bardzo takie proste rzeczy, ale z, takie z pazurem. Nie malowałam sobie na <laughs> połowie twarzy skorpiona, tylko wykorzystałam jego elementy. Dodałam troszkę błysku, troszkę blasku tu i ówdzie. Mój look dopełniają <laughs> mokre włosy, które przypadkowo wpasowują się w, w ten look, tak myślę. I mam nadzieję, że Wam się spodoba ten makijaż. Trwał on dość długo i nagrywałam ile mogłam. I zapewne edycja tego wszystkiego będzie trwała bardzo długo. Przyspieszę Wam ten filmik, będę na, będą napisy pod spodem, także będziecie wiedziały, co robię. I e, zgłosiłam też ten makijaż do konkursu Zodiac na stronie Makeup Bee. I jeżeli Wam się podoba e, moja wersja mojego znaku Zodiaku, czyli Skorpiona, to będę bardzo wdzięczna i bardzo mi będzie miło, jeżeli oddacie na mnie głos. A, a jeżeli Wam się nie podoba, to nadal zachęcam Was do, um, do odwiedzenia tej strony, do przejrzenia sobie różnych, różnych makijaży z, z tego konkursu bądź, bądź innych i wesprzyjcie osoby, które Wam się najbardziej, które przypadły Wam najbardziej do gustu. Są naprawdę do wygrania świetne nagrody, zachęcam Was do, do wzięcia udziału również. Więc miłego oglądania i do następnego.
Let me take you out of space to the places full of grace. Let me take you out of space to the places full of grace. Let me take you out of space to the places full of grace.
Let me take you out of space, to the places full of grace. Let me take you out of space, to the places full of grace. Let me take you out of space, to the places full of grace. Out of space, out of space, out of space, out of space.